Jesteś też osobą, która nie boi się mówić otwarcie o tym, że zarabiasz. I to jest bardzo, uważam, pro, szczególnie gdy mówi to kobieta, bo to jest temat tabu cały czas w Polsce.
No właśnie, dlaczego się tak boimy tego tematu?
No wiesz, mam wrażenie, że też osoby, które mówią w jakimś stopniu o pieniądzach, o tym, że do czegoś doszły i tak dalej, no jednak mierzą się z hejtem.
Ach, po y, dwunastu latach na rynku, y, współtworzenia y, sześciu brandów bardzo silnych, prężnie rozwiniętych już na naszym polskim rynku, byłoby zupełnie serio nietaktem, gdyby za tym sukcesem, który wszyscy oglądamy, nie szły też pieniądze. No to coś by tutaj nie grało, więc y, znowu hipokryzja to nie jest moja bajka. Jestem zwolennikiem tego, żeby mówić tak, jak jest. Jesteśmy absolutnie zadowoleni z tego, jak wygląda dzisiaj reakcja naszego społeczeństwa na, na zmianę swojego życia, sięganie po konkretne rozwiązania, czytanie etykiet, świadomość tego wyboru, sięganie po produkty, które służą naszemu ciału, które odżywiają każdą komórkę naszego ciała i tak produktów spożywczych, jak i produktów kosmetycznych, co jest bardzo ważne, bo kosmetyki mają realnie wpływ na nasze zdrowie. I ten moment, kiedy nasz nie wiem, nasz widz czy, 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 czy jedna z moich obserwatorek staje przed półką i wybiera moje produkty, to jest dla mnie wielkie szczęście i oczywiście idą za tym pieniądze. Natomiast ja zrobiłam wszystko, co w mojej mocy. Gdybyś, gdybyś rozmawiała dzisiaj z moimi partnerami biznesowymi, zasada była jedna i konkretna. Robimy produkty masowe, topowej jakości w najniższej cenie. Jeżeli nie zrobimy tego w najniższej cenie, jeżeli marża nie będzie tutaj wystarczająco ściągnięta do, do niezbędnych minimum, to ja w to po prostu nie wchodzę. Natomiast liczymy na to i przekładamy się na e, faktycznie masową sprzedaż z racji tego, że ten produkt sam w sobie jest absolutnie fenomenalny i jakościowy, jest samograjem. Jakbyś tak sprawdziła moje social media w porównaniu z social mediami dzisiaj w ogóle, to przy takiej liczbie produktów, jakimi dysponujemy, tam jest u mnie bardzo mało reklam. Wiesz, tak, to, to jest wciąż nieadekwatne do tego, co robimy. To znaczy, że te produkty, którymi dysponujemy na rynku, są takimi samograjami. One się po prostu sprzedają, bo droga pantoflowa, uważam, jest najlepszym marketingiem.